Witajcie, ja jestem Boldziks. I jak widzicie, mamy nowy sezon czwarty i właśnie dopiero odpaliłem streama, bo tak się złożyło, że dopiero teraz mi się zainstalował Fortnite. No ale w każdym razie to sobie obejrzyjcie. Ja tutaj jeszcze musiałbym zaraz, kurde, muszę podłączyć telefon, poczekajcie. To wy sobie tutaj oglądnijcie. A ja sobie tutaj... O, 4 osoby, witam 4 osoby. Siema, siema, Blade SD. Czekajcie, kurde, muszę podłączyć telefon, mi się teraz ładuje. Witam 4 osoby na live. Siema, siema, Nikolas Walendzik, siema. Ja w ogóle nieprzygotowany jestem, więc no.
Pamięć mnie zawodzi, ale wiem, że przywiodłem tu tych potężnych wojowników, by bronić naszego świata.
Dopiero co wstałem, nikogo nie ma.
To ponad tą dziwną krainą przygotujemy się, by stawić czoła jemu Galaktusowi, pożeraczowi światów.
Możecie sobie tutaj obejrzeć wszystko. No to on.
Musimy pamiętać, kim jesteśmy.
Musimy pamiętać, gdzie... No, no.
Iron Man, Mystique,
Coś się w Bambika zamieniła. Co jest?
She-Hulk, Wolverine i ja jestem Groot.
Kurna, nowa moc.
Zaiste.
XD.
Nasza największa wojna zaczyna się tu i teraz.
Ej, on ma fajną taką galaktyczną tą. Lol.
Poznamy tę krainę. Odzyskamy nasze moce i naszą pamięć. Dołącz do nas. Razem pokonamy Galaktusa i ocalimy wszechświat.
Wow, nice, nice, nice. Dobra. Tak, chcę karnet bojowy, kup, kup. Co? Scam, a nie. Co jest? Co się stało? Ej, czemu? Ej, co jest? Co się stało? Czemu nie mam karnetu? Nie mam karnet. <gasps> O, jest Thor. Dobra. Ło, Galaxy! Co? Ej, to będzie mega pasowało do pani Galaxy. Bez kitu. O, MCG. Wow, nice, fajnie to wygląda. Dobra, to odpalamy gierę. Oczywiście sobie ubiorę Thora. No. <laughs> O, jeszcze taki dobra. I pompony sobie wezmę. Albo nie, bo nic nie ma tu w sumie. Albo dobra, to wezmę, będzie tak pasowało do niego. W ogóle dzisiejszy sklepik tak wygląda, jeżeli nie wiecie. Pan Burger.
Latający talerz musztarda, ketchup, coś tam. Poskramiacz mas, dalej jest nieskończony, taki skinek. Gwiezdny grzmot. Aha, pokaż karnet, już pokazuję, czekajcie, już pokazuję karnecik. Tylko zaproście trochę więcej osób, by było mi bardzo miło, jakby było więcej osób. Ja już pokazuję karnecik. I wysyłam oczywiście na mojego Discorda. Nie wiem, czy Discord jest w opisie, najgorzej. Jak nie ma go, to trochę słabo. Czekajcie, tutaj sobie wyślę na moją grupę jeszcze. O, dobra. I tak, mamy Tora. Mamy Blask Bifrostu na bambiczku. Cios Mjolnira? Sorry, jak źle wymawiam. 100 fałdolcy, płaszcz Tora, taki zarąbisty. W ogóle to jest za darmo, te trzy rzeczy. No. Milionir. O, jest młot Tora, słuchajcie. Wow, dobra. Młot Herolda, Blask Gwiazd. Troszeczkę naciągane, bo to było też trochę podobne do Galaxy jest. I tu jest MCG Thor Tom 6 3. Nie wiem, czekaj, załaduję się. No, ogólnie co tu jeszcze jest takiego fajnego? Lot Mjolnira. O, w ogóle to jest lotnia, nie? Bez kitu. Tylko Thor od Nison jest godzien władać tą lotnią, czyli tylko może, tylko Thorem można. Ty! Karnet jest tylko do 30 listopada. Co? Dobra. Bujna zieleń, She-Hulk Smash, Horyzont Wojny, 100 fałdolcy, Kosmiczna fala, o. W ogóle patrzcie, jaki miałśniak. <laughs> Jaki miałśniak, jaki pani misia. I co tu jeszcze jest? Julka. A tu? Nie wiem. A tu jest ten, Silver Surfer. Jennifer Walters. O, to jest ta She-Hulk. Waga Sprawiedliwości. To jest fajny plecak, mi się podoba. Młoty. Fajne. O, tutaj jest jej inna wersja. O, właśnie. Światło żywicze. <gasps> Wow, Baby Groot. Jeszcze on tańczy coś. Żywica. Moc. O, to są za darmo zbieraki, ale one są takie kozackie. Są podwójne i jeden. Jest też Groot. Kurde, fajne.
Dobra, jest też Grootling. Jest też taka lotnia. Bardzo fajna, mi się podoba też. W ogóle wszystko mi się praktycznie podoba z tego karnetu, bo dosyć fajny jest. Widać, że Epic się przyłożyło do tego. Storm. No to niekoniecznie mi się ta podoba, ale ten drugi styl mi się jej podoba. Bo ma jeszcze drugi styl. Garść błyskawicy. O, właśnie, to jest taki zbierak. Wow. Nie no, fajna. O, albo jej skrzydła. Znaczy, Boże, skrzydło, ja pierniczę. Lotnia. Też super. Potęga burzy? Wow, okej. Groźba. Laska Duma. Ej, to jest zarąbiste. Wow. Doktor Doom. Ziomeczek taki. Kielich przeznaczenia. To jest super. To jest fajny plecak. Taki trochę, nie wiem. Trochę jak na Halloween. Też nie wiem, mi się to chyba tak zdaje. O! O, to jest fajna lotnia też. Dominacja doktora Dooma. O! To będzie moja ulubiona emotka. Siadaj, siadaj, tylko że o wiele lepsza. A to co? Co tutaj jest tak mało rzeczy? Mystique. I co, ona nie ma żadnego plecaka ani zbieraka? Nic? Nie, jest. Fajna czaszka. Złocone ostrza. A jest też jeden. Szybkie wstęgi. Zmiennokształtna. No. W Bambika się zmienia, co jest? Ja pierniczę, w Bambika się zmienia. Miliarder, Playboy, Filantrop. No i jest też Tony Stark, czyli ogólnie Iron Man. O, i jego zbierak w ogóle to jest też zarąbisty. A co jest za setny poziom? Jego zbroja jest. O. Fałdolce i też latacz taki, o. Nie no, ogólnie zarąbisty karnet. A właśnie, i jeszcze co jest? Wyzwania Wolverina są też. Jeżeli nie wiecie, takie o, wow, lol. Mam też Wolverina. I z tego co wiem, jeszcze jego zbieraki są. Czy one będą do kupienia? O nie, zbieraki będą do kupienia chyba. Najgorzej. Mhm. Okej, takie są style. No i co, wlatujemy do gierki, mi się już chce grać tutaj. O, jeszcze nowe karty, medali są. W ogóle podobno powróciła Wiertara, więc zobaczymy. Będziemy spamić wszystkich. Coś się zmieniło? Chyba nie.
O, już widzę, że Miko Dudek gra. Ale to później z nim zagramy. Co jest? Aha, muszę ukończyć coś tam. A gdzie jest mój pan... Czemu, gdzie jest pan Jabłko? Gdzie jest? Oskamowali. Nie ma. Nie ma tego kwaśnego krezusa całego. Scam. Czekajcie, może skoro tutaj się nic nie wyświetla, to ja może wyłączę ten obraz. O. Będzie lepiej. Wow, ale lagi, ale lagi. O nie, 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 o nie, nie, nie. O nie, ja na to nie pozwolę. O fuck, czemu takie lagi? Czy jestem na Europie? Jestem na Europie, no to co ja mam takie lagi? Tak dużo ludzi gra? Wow, ty ryby! Co jest? Ryby. Wędkowanie, wyzwania Wolverina. Wow, to jest coś nowego. Tu, tu. Fortylla w ogóle zniszczona jest. Dobra, mam pierwszy poziom. Ktoś już ma... Wow, wow, wow. Władze w ogóle! Tu się opuściło to. Te wrota całe, czy co to tam było? Dobra, polećmy sobie. Zbadaj tajemnicze ślady pazurów. To chodźmy na piszczącą puszczę najpierw. Chodźmy na piszczącą puszczę. Zagram jedną gierkę, a potem gramy bez live'a, bo mi tak ladży, że ja nie wiem. O, i zmienił się ten, jak to? Pasek, widzicie u góry? Tego, gdzie jesteśmy. To też się zmieniło. Jak chcecie ze mną zagrać zaraz po live'ie, to oczywiście napiszcie na czacie swój nick i sobie zagramy. Bo ja tak po prostu, no nie mogę, no nie wierzę, po prostu nie mogę na takich lagach grać. Nie zrobię, chciałbym zrobić z kimś wina po prostu. Też. Ty, czemu tu nie ma skrzynek? Co się... Czemu zostałem oskamowany na skrzynki? O, hello, my friend. Oj, ale będziesz miał teraz jazdę. Ziomek. O shit. Czy mnie widział, czy nie? Ta, widział mnie. O ty, knucie, o ty, knucie. Chciałeś mnie zabić. Knucisławie, ty.
Ale knut. Jej, co ja mam takie lagi? No co jest? O, już nie mam takich lagów, lol. Co się stało? Jeszcze ping, ja nie wierzę. Nie dość, że ping, to jeszcze lagi, no. Co ja no nie wierzę w to. Czemu tu gościu coś... Co on tu robi? Co on kombinuje to? Siema. No, co? To jest normalna pompa! Co? Normalna pompa wróciła. Mówię, jak chcecie teraz ze mną zagrać, bo zaraz kończę live'a, to napiszcie swój nick, ja was dodam. I pogramy. Kurde, co jest? Czemu nikt nie gra LOL? Naprawdę? XD. <sighs> No dobra. To może zobaczmy na laboratorium, albo nie, nie, nie. Po prostu zobaczmy na solówce, co wróciło. W ogóle to się zmieniło trochę też. Aha, okej. W ogóle mam dalej pierwszy level. Zlikwiduj roboty Starka, co? Ej, teraz jest za 10 tysięcy, a nie za 14 tysięcy. Tak samo tutaj. Ło, co się dzieje? Bóg piorunów. Aby odblokować, awansuj. No, jakiś tam poziom. 15 poziom. Właśnie, co jest za... Czekaj, zaraz, muszę zrobić wyzwania, właśnie. Nie można się opierniczać. Trzeba zrobić wyzwania, tak jak zawsze sobie każę. Musisz robić wyzwania, a nie grać sobie. Bo podobno wróciła taka taka stara snajperka, pamiętam. I wróciła w ogóle chyba wiertara, z tego co widziałem. O, i właśnie, stara pompa. Normalna, ale cieszę się, że ona powróciła, bo ona jest super. I w ogóle teraz, o właśnie. Jeżeli chodzi o to, po prostu nie ma tutaj... O, siema, siemka. O, coś to ma, ziomeczek. O, siema. Ja mam drugiego tora.
Dobra. I lecimy na wyzwania, słuchajcie, tak jak zawsze. Przeszukaj skrzynię, likwidację grzybopłota, gasnących gajach. Jaki Quinjet, co? Zlikwiduj roboty Starka na lądowiskach. Zatankuj pola na zastoju. Tu chodźmy na paskudną. W ogóle coś się zmieniło w tej mapie. Nie wiem co, ale coś się tak zmieniło. Coś jakby tak... Nie, to nie jest woda, to nie jest od wody. To jest tak jakby... Nie wiem. Powrócił motyw z 9. sezonu, taki. Taki inny trochę. O, tu coś jest. Ziomeczek też leci ze mną. O, nie ma tak łatwo. Ej, no. Po co ty ze mną lecisz, ziomek? Tylko żebym się denerwował. Pewnie leci jeszcze tam, gdzie ja. O, i mamy famasika. Famasidło mamy. I co jeszcze? Tu nic nie ma? O, jest pompka. Nice. A jakaś skrzynia? Może? Jakaś skrzynia? Okej, skrzynka. O, lepsza pompa. Oczywiście wezmę. Przyda się. Okej, kolejna. Czemu w ogóle mój ten jest zmniejszony? Co się stało? Interfejs. Rozmiar interfejsu. Ja muszę sobie zmienić na większy. A może po prostu tak się stało? A nie, dobra. <laughs> Myślałem, że to jest po prostu takie. Nie, to se zmniejszę to. 100. No dobra, po prostu coś się zmieniło, lol. Takie małe było. Myślałem, że coś się stało. No aha, po prostu to jest takie małe. I to już nic się nie da z tym zrobić. O, tu jest ziomeczek. <gasps> Disco bomba! Go! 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 Ha! O nie! Zaraziłem siebie. No! Tak, no! Kurde, nie, no nie da się grać na tych lagach. Dobra. Elo i tak nikt nie ogląda.